Gdybym dowiedział się, że pozostało mi 15 minut życia, co zrobiłbym z tym ostatnim swoim kwadransem? Na pewno wystarczyłby on na rachunek sumienia i żal za grzechy. Lecz czy byłbym w stanie go zrobić? Czy byłbym na to przygotowany? Nie znamy końca swojego życia. Być może jest on bliższy niż sądzimy, niż nam się wydaje. Trudno jest nam o tym dzisiaj myśleć, kiedy mamy wiele planów, niespełnionych marzeń, kiedy ta rzeczywistość życia po życiu, życia wiecznego wydaje się być tak odległa, jak wschód od zachodu. Dlatego tym bardziej potrzeba wsłuchać się we fragment dzisiejszej Ewangelii, zapowiadającej niechybny koniec świata i uzmysłowić sobie, że Chrystus naprawdę przyjdzie, aby wprowadzić nas przed oblicze Ojca i będzie to tak samo realne jak nasz dzisiejszy dzień. Nie przeminie to pokolenie, kiedy to się stanie, obiecuje Chrystus. Bo wszyscy bez wyjątku będziemy świadkami przyjścia Syna Bożego. Ta obietnica spełni się w dniu śmierci każdego z nas. Ten moment po przekroczeniu progu doczesności, progu śmierci zjednoczy wszystkich tych, którzy umarli, umierają i umrą w przyszłości, każdego z nas. Ukaże prawdę naszego życia, wszystko to, co było dla nas ważne. Całe nasze życie jest przygotowaniem na to spotkanie. Tych kilkadziesiąt lat jest nam ofiarowane, wpisane w Boży plan zbawienia, abyśmy poznali na drogach naszego życia, świadomie wybrali i pokochali Boga. Przyjęli dar uświęcenia, za który Jezus zapłacił tak wysoką cenę. Uwierzyli miłości, która przekracza słabość i grzech, i rozpoznali ostatecznie w niej Boga. Niestety zajęci sprawami codzienności możemy nie przyjmować tego wielkiego daru, miłości, jaką chce nam dać Bóg. Żyć tak, jakby Go nie było, albo by do nas nie przyszedł, stając się naszym Zbawicielem, skupiając swoją uwagę bardziej na tym, co materialne niż duchowe. Wtedy dzień sądu może nas zaskoczyć. Dlatego warto pamiętać, że po przyjściu Chrystusa żyjemy już w czasach ostatecznych. Wszystko się dokonało. Otrzymaliśmy to, co jest niezbędne, potrzebne, aby rozpoznać wolę Bożą, aby przyjąć Bożą miłość i być gotowym ofiarować jej siebie samego. Niezbędnym jest tutaj postawa czujności, kształtująca w nas świadomość o tym wezwaniu, a raczej zaproszeniu do życia wiecznego. Jakże ważne jest zrozumienie, że tych kilkadziesiąt lat mojego życia doczesnego, trudu i radości, jakie mi towarzyszą, ma wpływ na całą wieczność. Wobec tej perspektywy życie doczesne nie stanowi tak wielkiej wartości, jak niektórzy próbują nam wmówić. Warto znaleźć się w gronie wybranych. Naprawdę warto. Warto podporządkować temu pragnieniu całe swoje życie. Czy jesteś o tym przekonany, siostro i bracie? I próbujesz naprawdę żyć nadzieją zmartwychwstania?